Witajcie. Lego dostarczyło naprawdę wiele różnorakich, wspaniałych zwierzaków. I czas zrobić ranking tych zwierzaków. Tylko są trzy zasady. Pierwsza to, że muszą być z mojej kolekcji. Druga, że gatunki nie mogą się powtarzać. Czyli to znaczy, że jak mam tutaj takie dwa pająki, to nie mogę ich dać dwóch do rankingu, mimo że oba są świetne, bo musi być jeden przedstawiciel danego gatunku. I trzeci warunek, zwierzęta to muszą być jednym klockiem, bo tak naprawdę smoki, dinozaury to też są zwierzęta, no i takich ogromnych zestawów bez sensu tu dawać. Miejsce 10. Żaba. Bardzo fajny zestaw, znaczy zwierzaczek, wykonany, znaczy poprawnie, tylko szkoda, że jakby nie ma na oczkach żadnych, ale to żadnych nadrukowań w sumie nigdzie. No ja wiem, że to jest taki mały klocek, ale strasznie jest jednolita. Miejsce 9. Rybka. Klasyczna rybka, jakby tu nie ma nic do poprawy. Ona jest wykonana w dobry sposób. Chyba nie mam żadnych uwag i jedna rzecz jest bardzo smutna według mnie w tej rybce, jakby pomyślcie sobie, rybka to jest żywe stworzenie, co nie? A ile osób, znaczy ona jest bardziej traktowana jako jedzenie, bo ile razy widzieliście rybkę w zestawie, że se po prostu pływa, a ile razy jako jedzenie w jakiejś beczce czy coś. Właśnie to jest smutna prawda i pamiętajcie, wyciągajcie rybki ze skrzynek swoich i dawajcie je do wody, żeby sobie żyły, a nie były jakimś pokarmem. To jest ważne. Miejsce 9. Raptor. Znaczy, no mówiłem, że tu nie ma dinozaurów, ale to jest jeden klocek, więc się zalicza. To jest chyba jedyny tak naprawdę klocek z Jurassic, no nie klocek, ale jakby postać z Jurassic Parku, jaką posiadam. No i nie znam się na tym za bardzo, więc nie wiem, jak się nazywa. No ale wykonanie jest bardzo dobre. Szczegółowe zadruki. No i tyle w sumie. Wróbelek, po prostu fajnie zrobione zwierzę. Miejsce 6. Taki pies. Chyba najlepszy pies z mojej kolekcji. Po prostu ta rasa jakoś tak najbardziej mnie przekonuje. Wszystko tu jest dobrze wykonane.
Oczka są zadrukowane i nosek, no więc bardzo fajna figurka. Miejsce piąte, wiewiórka. No jest taka słodziutka, no patrzcie na te oczka, jakby jak mało trzeba, żeby zrobić tak słodkiego zwierzaczka. Szara jest według mnie jeszcze lepsza od takiej pomarańczowej. No ale wy widzicie te oczka, jakie one są słodziutkie. To jest zwierzaczek, który jest bardzo dobrze wykonany przez firmę LEGO. Miejsce czwarte. Najnowszy kot z najnowszej serii kolekcjonerskiej. Dlaczego cała ta seria prawie jest taka beznadziejna, a ten kotek jest świetny, to nie wiem, no ale bardzo fajna figurka, jakby chyba nigdy nie było takiego kotka z takim puszystym futerkiem i figurka bardzo dobrze wykonana przez firmę LEGO. Miejsce trzecie, skorpion. Nie jestem pewien, czy dalej produkują te skorpiony, ale kojarzą mi się ze starymi czasami trochę. No i wykonane zostały bardzo dobrze i jakby mieli zrobić lepszy model odświeżony, to w sumie nie wiem, co by tu mieli zmieniać. Miejsce drugie, pająk. Dlaczego nie wybrałem tego starszego? Starszy był bardzo fajny, był bardziej funkcjonalny, ale jednak ten nadrabia swoim wykonaniem, bo zrobiona ta figurka jest naprawdę bardzo dobrze. Wszystko, co powinno się znaleźć od takiego pająka, się zgadza. Jest 8 nóg, jest odwłok. No i takie tutaj szczękoczułki, oczy. Więc to jest bardzo fajna figurka. No i uwaga, miejsce pierwsze. Oczywiście, że to musiał być wąż, bo uwielbiam węże. No i wybrałem tego. Dlaczego nie nowego? Jakoś te są bardziej takie nostalgiczne, takie prostsze, takie po prostu lepsze dla mnie, bo jednak kojarzą mi się z tymi starymi czasami, kiedy się dostawało jakiś zestawik z Ninjago i oczywiście tam były węże i tam były takie wspaniałe oto węże. I to tyle w tym filmie i piszcie, jakie są wasze ulubione zwierzęta z LEGO i pa.